Witamy serdecznie. Jak ktoś oglądał nas ostatnio na zawodach, wspomnieliśmy z Hubertem, że będzie prawdopodobnie w nowym roku 2025 otwarcie. Oto nowej siłowni Huberta Kulczyńskiego I właśnie jesteśmy na otwarciu Dzisiaj spędzimy cały dzień tutaj Jako, że jesteśmy na nowej siłowni to musimy przetestować sprzęt Dzisiaj wyjątkowo przesuwam dzień jutrzejszy, Czyli robię dzisiaj klatkę z barkami i z tricepsem Więc coś dla mojego na kana wpadnie Nie tak jak zawsze, że nogi wam pokazujemy Więc zobaczcie jak ten trening wygląda Może z Karoliną też się uda zrobić trening Zobaczymy czy się podoba Zrobi ze mną klatkę czy nie, i odpuści, i pójdzie zrobić swoje nogi. Więc musicie oglądać uważnie, żeby zobaczyć, jak to się wydarzy dzisiaj. Od razu uprzedzamy dużo ludzi wokół nas, chaos, więc mogą być troszeczkę problemy z mikrofonem, więc za to od razu przepraszamy. Natomiast, że Karolina zdecydowała się na trening ze mną, bo też nie mam miejsca, żeby zrobić trening długi, jak to Karolina robi. Jako pierwsze ćwiczenie zaczniemy sobie od skosu dodatniego, 45 stopni i później przejdziemy sobie do kolejnych ćwiczeń. Tutaj jako takie główniejsze ćwiczenie, trzy serie, dwie serie rozdziałkowe, plus minus, troszkę albo trzy i zobaczymy, czy też Karolina podoła z moim ciężarem, czy czy, czy, czy będziemy wyciskać więcej Jeszcze problem z ćwiczeniem z narzeczoną. Trzeba rotować ciężarem, bo niestety albo stety, nie wiadomo jak to interpretować Każdy z mniejszym ciężarem robi, ale chyba dobrze, bo jakby robiła z większym to no byłby problem w domu, więc lepiej nie ryzykować 5 6 7, jeszcze raz OK u Karoliny 150 kilo, a tak naprawdę 30 plus sztanga. Więc jest dobrze. Jedziemy. Op. Proszę mnie nie rozśmieszać. Jestem poważna. Raz. Dwa, trzy. dość. Cztery. Dawaj. I jeszcze raz. Hop. Gra. Paragraf. A to dopiero pierwsze na, na Maciusia. 200 kilo. Nie no, żartuję. 130 to jest? 130, 130. Nie, 130. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're responsible. too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power you as long as you're dreaming.

Pokażę jak się to robi, tak? Tak, pokażę. Dobrze. To mam nam zaprezentuje, jak się robi to owe ćwiczenie. Panie wielu z Was już je robiło, więc Kalina niczym nowy nie zaskoczy. Choć może się dzi możemy się zaskoczyć. Zdziwić raczej. Tak. Pamiętajcie w tym ćwiczeniu, żeby robić mocny mostek, czyli mocno wypinasz klatkę piersiową ku sufitu, ale również, żeby ramię było poprowadzone tak mniej więcej 45 stopni względem tułowia, żeby nie było na linii barków, lecz lekko zrotowane do środka, takie 45 stopni, jak mówiłem wcześniej. Dzięki temu klatka jak najbardziej będzie najbardziej efektownie zaangażowana, zwłaszcza jej środkowa część. Pięć through it zamknięte już nie ma większego ciężaru więc na tym pozostaniemy 15 ruchów więc będziemy musieli jakoś utrudnić, jak utrudnić, jakieś może tale dziekinał, żeby mi nasz jaki tak żeby troszkę mocy to zrobić. Jeszcze Karina ma ile serii? Dwie? Dwie? Nie trzy. Bo ta 15 to już główna była. A Karina woli troszkę więcej serii na klatkę pieszą zrobić, żeby cycek się zgadzał, więc jedziemy dalej i zobaczymy na jakiś zakończymy. To owe ćwiczenie. Dużo osób się zastanawiało. Czy się nie boję Karoliny brać czasami na sekurację do przysiadów. Ja robię 220 kg na przysiad. No i mam się bać, jak kobieta prawie 20 wyciska na 12 razy na lasce płaskiej, to myślę, że innego faceta by zaskoczyła, więc bez żadnych obaw mogę ją brać do sekuracji. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I find Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. Halo, halo, 3, 2 0 rozpiętki teraz. Ej, poprawi, że tą fruzurę, Boże. Proszę państwa. No, Proszę państwa co? Teraz będziemy robić rozpiętki. Stojąc. Na bramie. Katkę pieczą będziemy znowu śmigać. Tutaj cztery serie. Bardzo wysoka ilość powtórzeń. No spróbujemy do 20, żeby mocno dopompować. A jako jeszcze zrobimy coś na poziomie, żeby w każdej płaszczyźnie e, przepracować tę klatkę piersiową. I przejdziemy dalej do wznosów bocznych, czyli troszeczkę śmigniemy barków, tak to typowy push. To jest ważny. Dobrze, czyli lepiej Tak i hop, pochyl się lekko do przodu. No. Chodź do mnie jeszcze troszeczkę. Chodź do chodź jeszcze. Tak? Czecieczkę, nie, nie jest okej, okay, ale... Na przodu, no. Ale klaty wyprzyj do przodu. Tak. Ręce, pół i dawaj. I nie doginaj łokci. Hop. Ale nie proszę się bardziej. Hop. Kratkę wyprzmocuj. Hop, cztery, kontroluj, hop, pięć, a nie trzyma na draskami, hop, hop, Jesz. hop, na nie, dobrze, iść po linii prostej, hop, dziewięć, hop, 10 mi wystarczy. Dobra. Tobie trzeba poprawić to. Będziesz miała paski niżej, nie te uchwyty. Krzywo to tak mi się robi. No, będziesz no. miała niżej, to dla mnie będzie okej. Okay. my hands steady i feel ready but my legs heavy i don't get it how come i haven't hit it already still working i'm still learning i'm still searching finally earning something finally turning something called a profit if i hear you talking shit don't get caught in it i'll be popping off and hit your ass dropping all your shit yeah i promise this i got promises you ain't stopping this cross my shit you'll be knocked in conscious bitch that's the consequence i got this i will not quit and I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rockin', they watchin', cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, so not stop and It's time to live my life, it's time to live my die Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to it, I swear to God, i get it, bro. So don't just let me get it. Yeah!

No, ponieważ ta maszyna na ruchu poziomie dosłownym jest troszkę za bardzo okupowana, więc zrobię sobie na tej maszynie jako finisher klatki pieciowej. Ja sobie zrobię na maszynie, natomiast Karolina zrobi sobie wersję na ziemi, tylko pompeczki będzie sobie klasycznie robić. Bo już tak naprawdę Karolina... Nadwyrężyła swój limit e, klatki piersiowej na myślę pół roku, więc e, nie jej dosłownie popeczki. Ja do robię 3 serie po 12-15 powtórzeń. Natomiast Karolina, trzy serie do upadku, czyli tyle ile da radę zrobić 5, może 15, a może 100. Pokażę Wam, będzie się obserwować 5 razy z nią. on my pillow feel like it's gonna be a bad day yeah, i'm tired of shit and the coffee ain't hit yet yeah, damn ain't that great i don't wanna go to work cause my boss is a jerk and i'm not even that pay i need a change in my life cause i don't feel alive and there's nothing that makes me happy oh hold my beer for a minute i'm about to quit my job cashing for a ticket i'm going on a trip and i don't plan to visit i'm gonna stay there till i feel like i'm winning oh and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for What you gonna be? And do you believe we can do anything? Teraz jedno ćwiczenie, tak jak wspomniałem wcześniej, na barki, na boczny akton, czyli wznosy boczne siedząc, cztery serie główne i na barki to będzie też finish, jedynie jeszcze później jeden ćwiczenie na triceps, tak Kalina? Zgadza się? Jasne. I również brzuszek. A w międzyczasie też Wam opowiem, jak słychać u mnie, w jakim, jakim jestem momencie mojej przygody w tym roku, jakie są plany, i na tym dzisiejszym filmie zakończymy. Na dobry raz jest tej właśnie pięknej, nowej, otwartej siłowni. Me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and sprite. Or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe No jak to u nas w pod kątem kulturystycznym? Podpoczywamy, ciężko trenujemy. Jak zawsze mocno ćwiczymy. Nie ma lipy. Nie no, żartuję. A tak naprawdę jesteśmy po tygodniowym, dosłownie odpoczynku. Zero treningów. Dieta była freestyleowa. jedliśmy, co na wpadło w ręce. Tak naprawdę taki pierwszy wyjazd od chyba roku ponad. Kiedy. półtorej? Ały, półtora. A tak tego dokładnie nie liczę. Kiedy po prostu sobie powiedzieliśmy, że trzeba chwileczkę odpocząć od tego sportu, wycinować głowę, zresetować totalnie. Byliśmy w Paryżu. Teraz, natomiast za jakieś dwa tygodnie kolejny wyjazd. Też jakoś tygodniowy, raczej też bez treningów. Dieta all inclusive, czyli sam sobie odpowiedzcie, jaka to ona będzie. Natomiast po tym ostatnim wyjeździe planuję już poważnie ćwiczyć, e, zacząć okres masowy, bo aktualnie Karolina i Leważe... Ty i ja. No, możesz ty najpierw powiedzieć. No, no, to ja, ja. Mis, tak? tak. No dobrze. No to ja że już prawie 130 kg a tak naprawdę okres masowy przede mną, więc nie wiem na ilu się ta waga zakończy. Czy ta przeciętna waga dla człowieka, która jest do 150 kg w tym roku zostanie może pokonana? Zobaczymy, oby tak. Oczywiście przy dobrej jakości. Natomiast tak naprawdę właśnie jak rozmawiam z Kubertem okres masowy zaczynamy od początku lutego i prawdopodobnie potrwa do wakacji plus minus, ponieważ planujemy, choć zobaczymy jak to będzie. Natomiast mamy wierzą tego nadzieję, że pójdzie dobrze, tak jak idzie aktualnie, że na okres jesienny 2025 zadebiutuje w kategorii Open. Natomiast e, zobaczymy, jeśli się nie uda dołożyć tyle kilogramów co trzeba, to będziemy zbierać do klasika. Natomiast e, pewnie jeszcze chciałem tym opem wyjść. Za Karolina będzie dobrze karmić mnie, to prawdopodobnie zobaczy się mnie w nowej odsłonie. Już tak? zamówiłam 10 kilo ryżu. Albo pół tony e, ziemniaków. Kurczaka. A za tym ziemniaki dobrze wchodzą. No tak. <laughs> Kupujemy pole, będziemy uprawiać od dzisiaj ziemniaki. Okej, okay, a jeszcze trzeba kurczaki im układać, oh. żeby wyrobić na to mięso. Dobrze, więc lecimy dalej z treningiem, taka mała stawka, jak to wygląda na chwilę obecną, a jeszcze nawiązując do, do choroby, bo trzeba też wymówkę znaleźć, na szczęście teraz jest bez wymówek, wszystko jest dobrze, e, że tak powiem, choroba jest 100% praktycznie opanowana, nic już tak nowego nie, nie wychodzi, więc mogę się totalnie skupić na własnej osobie, na rozwijaniu muskulatury, więc działamy i nie gadamy. Already know, get the fuck out of my face now. Yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Leave me on my own. I got a chance to break now. Here I fucking go. Take control of fate now. I control my flow. Z mackiem. Nie ma lipy No patrz, proszę tak powiem o Ciebie Kurczak, ryż Kurczak, ryż kreatyna. Nie, kreatyna zrobią w siebie? Ostatnie ćwiczenie żeby tą bułę pompować, czyli tricepsa, wyciskanie linek, obręcz za głowę, pochęle tułowia, serie, 12-15 powtórzeń i Karolina, idziemy do podiumu po tym i przypozujemy troszeczkę, zobaczymy stała forma po świętach kto będzie pozał? Jak się zaprezentuje Ale Kto będzie podał? Ty i ja Dobrze? <laughs> no, wyciągnij ciężar, raz, hop i'm walking just for you have a dream that's all i need i'll make it happen some work and believe know what i want so i'll take it on i'll mistakes but mistakes make you strong Let's break it down for a minute, I want the crown, I'm gon' get it You hear me loud, man, I'm winning, yeah, Charlie Sheen will be grinning These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning I'm closing in the night and there ain't no point in resisting Living life like a dream, live it right, that's the thing Every night got a team, I've been tied to the scene i on stage, here on screaming. okay, it's a dream And I pray that's a team, one day it be me if I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, it. Have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I leave They're looking up to me. They want the best of me now. Best of me now, best of me now, best of me now. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me now. Po treningu, to trzeba zjeść? A z czego? Z wiejskich Zapraszamy, wyliczone makro, najlepsze wypieki Dobra. Bardzo Proszę o trening tak, podobało mi się. Będziesz częściej trenować klatkę piersiową, czy Tak, nie? ale następnym razem ty robisz mój trening dupy. Ciekawie się zapowiada. Zobaczymy. czy Przypodołam. E, jakie ty masz ćwiczenia? Jakieś ciężkie pewnie. Ale trening... Nie ma lipy. A ja pośladków nie, nie ćwiczę kompletnie, więc... No to czas najwyższy zacząć. Będą boleć, ja będę siadać, więc dobrze. Dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Kalina zadowolona. Mam nadzieję, że wy również. Zapraszam. Bo ja mnie tak... I oczywiście zapraszamy na świeżo otwartą siłownię Huberta Kulczyńskiego Champion's Gym w Szczytnika pod Poznaniem. Ulica jaka? Jeziorna 35 przez 7. Dokładnie tak, więc wpadajcie na trening, wy, wy sprawdźcie wszystkie maszyny. Siłownia wyśmienita, każdy znajdzie coś dla, sie, dla siebie, więc zapraszamy jeszcze raz, a my widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.